Dorośli lubią grzane wino, zwłaszcza zimą, a że w tym roku zima nie odchodzi, mam propozycję: grzane wino dla najmłodszych. Potrzebne będą nam jedna cytryna, dwie pomarańcze, 50 gram cukru, 10 goździków, łyżeczkę cynamonu, litr soku jabłkowego. Nasze owoce trzeba obrać, po czym pokroić je na cienkie paseczki. Dobrze, teraz obieramy nasze pomarańcze. Nasze owoce są już obrane. Przechodzimy do krojenia w cienkie plasterki. Kiedy pokroimy nasze owoce, wrzucamy je do garnka.
I do naszych owoców wrzucamy 10 goździków, łyżeczkę cynamonu i cukier i litr soku jabłkowego. Wymieszamy. Teraz będziemy podgrzewać nasze wino na niewielkim ogniu, mieszając przez parę minut, uważając, żeby się nie zagotowało. Czekając, aż nasze wino się zagrzeje, kroimy parę plastrów do dekoracji. Czujecie, jak ładnie pachnie? Teraz przykrywamy nasz garnek pokrywką i zmniejszamy gaz. Zostawiamy jeszcze na parę minut, żeby wino nabrało aromatu. Kiedy nasze winko już będzie gotowe, możemy poprosić rodziców, aby przelali je przez sitko, a potem przelali je do żaroodpornych szklanek. Nasze winko powoli już będzie gotowe. Przygotowujemy szklanki. Nasze winko jest już gotowe. Szkoda, że nie czujecie, jak pięknie pachnie. Musicie to wypróbować. Do zobaczenia. Pa!